Ogólnie poczekamy jeszcze chwilę, aż dołączą osoby i polecimy dzisiaj z taką krótką prezentacją. Znów omówimy podstawowe rzeczy, trochę kwestii, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, trochę kwestii, jeśli chodzi właśnie o portfele, jak sobie z tym radzić, od czego zacząć. Takie podstawy i przyda się to też oczywiście osobom zaawansowanym, które chcą tutaj sobie to przypomnieć, bo tak jak mówię, wszyscy słuchają, ale nie stosują i to jest podstawowy problem tego, co się dzieje w internecie. Później ktoś kogoś okradł, ktoś komuś coś zwinął, bo ktoś pobrał złą aplikację lub się pomylił, lub coś wysłał źle z adresem. Też to wszystko dzisiaj poruszymy. Ogólnie to my tu jeszcze z chłopakami gadaliśmy na temat Trawy Finance. To też widzieliście, ja wrzucałem film na YouTube'a. Warto się zainteresować, przynajmniej moim zdaniem, tym projektem, no bo ja na niego na pewno będę patrzył długoterminowo. Plus jest taki, że można tam stejkować, jeszcze wychodzą dodatkowe opcje na tym. Co, lecimy z prezentacją, moment. Dobra, wyciszyłem wszystkich. Jak ktoś chce coś mówić, może się odmutować. To jeszcze raz, siema wszystkim. Dzisiaj witam Was na spotkaniu hajsoholicy Pro. Będziemy lecieć z prezentacją dotyczącą podstaw kryptowalut i różnych takich fajnych rzeczy, smaczków, żeby sobie przypomnieć to, co już wiecie i dowiedzieć się ewentualnie coś nowego. Ja teraz tutaj udostępnię ekran. Prezentacja wygląda w ten sposób. Dajcie znać, czy ją widać, czy jest wszystko ok. Widzę, że jest ok. Dobra, to lecimy. No to tak, zaczniemy od tego, od czego zacząć w internecie. Jak wiecie, zacząć w internecie podobno jest prosto. Moim zdaniem najbardziej zwrócić uwagę należy właśnie na takie podstawowe rzeczy, czyli osobny e-mail do tego, co robisz w internecie, to też ostatnio mówiliśmy. Przede wszystkim notes i długopis, czyli zapisywanie wszystkiego, co robisz, wszystkiego, co zrobiłeś w danym momencie. To, że sobie stworzysz konto, fajnie. To, że zapiszesz sobie hasło w przeglądarce, też fajnie, jednak moim zdaniem niebezpiecznie, bo zawsze ktoś może po prostu to od ciebie wykraść. Także ważne jest, aby zapisywać to wszystko na papierze, czyli notes, długopis zapisujesz na papier, zapisujesz seedy, zapisujesz hasła, utworzysz sobie zazwyczaj mocne hasło do rzeczy w internecie, to musisz go zapisać, bo go nie zapamiętasz.
Wiele osób nie zwraca na to uwagi, ma wszędzie takie same hasło, co moim zdaniem to też jest głupota, bo jak wam ktoś zgadnie hasło, a nawet nie zgadnie, tylko jakoś wykradnie z komputera, no to ma wtedy dostęp do większości waszych kont. Prostym sposobem jest zapisywanie haseł, nie zapamiętywanie ich. Jeżeli chodzi później o podwójną autoryzację, to my używamy z chłopakami tutaj aplikacji, jeśli chodzi o to nie Google'a, tylko jest aplikacja Authy. To jest te czerwone tutaj logo. No i oczywiście też trzeba zadbać o portfel. Tu macie Ledgera, ten Ledger po prostu też będzie omówiony trochę później. To są rzeczy, od których warto zacząć w internecie. Kolejną rzeczą mamy, gdzie przechowywać kryptowaluty. No kryptowaluty możecie przechowywać na giełdzie. Jeśli je kupiliście na giełdzie, możecie tam przechowywać, jednak to też jest mało rozsądny sposób na to. Rozumiem, że niektórzy kupują kryptowaluty w małych ilościach i nie opłaca im się przesyłanie na portfel, ale jeśli będziesz systematycznie budować portfel, no to warto co jakiś czas po prostu te kryptowaluty sobie wypłacić poza giełdę, no bo z giełdami różne rzeczy się tutaj dzieją. Można trzymać na portfelach, a nawet powinno się trzymać na portfelach, tylko też, że tutaj też mamy wiele rodzajów tych portfelów. Mamy portfele online, mamy portfele na komórkach, no i mamy portfele takie hardware'owe, czyli urządzenie, tak jak Ledger, tak jak tutaj widzicie. Tu też mam Ledgera, można go użyć do tego. Co mamy następnego? Zobaczcie, jeżeli chodzi o portfele online, to większość z Was zna portfel Blockchain Info czy blockchain.com. Tam trzymaliśmy kryptowaluty jako jeden z pierwszych portfeli, jednak moim zdaniem też jest mało bezpieczny z uwagi na to, że on jest cały czas w internecie. Niby mamy tam dostęp do kluczy prywatnych, ale moim zdaniem średnio. Jeżeli chodzi o giełdy, kantory, no to możemy trzymać kryptowaluty na tych giełdach, kantorach, po to, żeby mieć to pod ręką. Na giełdach to możecie to robić, ale głównie to, co potrzebujecie na dany moment. Czyli jeśli macie krypto, którego nie używacie, holdujecie, to warto jest to po prostu przesłać sobie na portfele. No i portfele mamy, tak jak wcześniej wspominałem, możecie mieć taki na komórce, możecie mieć taki w przeglądarce, a możecie mieć takiego po prostu w urządzeniu. Z tych komórkowych to ja używam Exodusa, Trust Walleta, Coinomi, Metamaska, wiele różnych jest portfeli. To też trzeba dopasować po prostu do siebie, bo nie wszystkie kryptowaluty znajdziecie na jednym portfelu, aczkolwiek większość można trzymać na jednym, a ja też nie polecam, bo warto jest to też rozproszyć na kilka różnych urządzeń, kilka różnych portfeli z różnymi zabezpieczeniami, ponieważ świat krypto jest taki, że łatwo można stracić dostęp do tych portfeli.
popełniając jakieś tam błędy. Przejdźmy do kolejnego slajdu. Jeżeli chodzi o polecane giełdy, no to BitBay zamienił się w Zondę, mamy Crypto.com, mamy Binance, mamy Bybit. Giełdy też znacie, na nich handlujecie, to są takie podstawowe giełdy. Później mamy kantory. Giełda i kantor to się trochę różni. Akurat zazwyczaj na kantorach jest trochę wyższe fee, dlatego też tu trochę Zondę zaliczyłem, bo to może być używane jako kantor. Luno tak samo jest i aplikacją taką bankową, kantorową, portfelem do kryptowalut. Swissborg to samo i tak samo można zakwalifikować Bitpandę do tego. W jaki sposób możecie zdobywać kapitał w internecie? Wiele osób przychodzi do internetu i mówi, no ja bym chciał zacząć zarabiać, ale nie mam na to pieniędzy. No i tu chciałbym trochę dłużej ten temat omówić, w jaki sposób możecie zdobywać kapitał. Jest kilka prostych sposobów. Są to darmowe okazje na to, żeby zarejestrować się gdzieś, odebrać jakiś bonus. No i później ten bonus możecie po prostu wrzucić sobie w kolejne rzeczy, czy kupić kryptowaluty, czy po prostu zachować te kryptowaluty, które dostaliście jako bonus, lub możecie też zająć się marketingiem. Marketing też jest dobrym sposobem na to, żeby zdobywać kolejne kryptowaluty, kolejne pieniądze w internecie. Między innymi mamy teraz aplikację Social Good, mamy Crypto.com, mamy Swissborga. Jeśli polecisz to znajomym, to nie dość, że znajomy otrzyma jakiś bonus, to tak samo ty taki bonus otrzymasz. I to jest kilka sposobów, które warto wykorzystać do tego, by zacząć budować swój portfel. Oczywiście będzie cię to kosztować znowu trochę bardziej czasowo, czy będziesz chciał stworzyć sobie jakąś grafikę lub możesz po prostu zrobić i promować takie coś screenem. Można stworzyć sobie swoją grupę, dzielić się tam informacjami. Po jakimś czasie, jeśli faktycznie będziesz dawać dobre informacje, no to ludzie będą z tego korzystać. Jeżeli chodzi o CryptoSalvation, czyli strategia DCA, Dollar Cost Averaging, no to na kanale moim znajdziecie informacje w tym temacie. Jest film nagrany, w jaki sposób to działa, dlaczego ja to robię według tej strategii, a dlaczego nie wybrałem na przykład strategii typu kup raz i zapomnij. Jeśli chodzi o uśrednianie ceny, to działa to w bardzo fajny sposób, ponieważ tak jak wchodzimy w rynek sobie poziomami, to z tego rynku powinniśmy poziomami wychodzić. I wiele osób mówi, że no ja kupiłem, ale nie wiem, co z tym zrobić dalej. I to jest najpopularniejszy problem. Teraz w ogóle jest to częstym problemem, bo dużo osób zarobiło przez ostatni rok na rynku kryptowalut, mają jakieś siano, ale mają to ciągle 100% w portfelu kryptowalutowym. Nie są nauczeni tej dywersyfikacji, nie są nauczeni tego, by wychodzić z krypto i na przykład zabezpieczać sobie siano w jakichś tam twardszych rzeczach typu srebro, złoto.
Moim zdaniem z tego rynku krypto należy wychodzić systematycznie, a nie siedzieć i tak samo z tym wychodzeniem do fiatów, wychodzenie do stablecoinów, wychodzenie w twarde rzeczy. To jest moim zdaniem ważne, ponieważ znam osoby, które kupiły sobie kryptowaluty i one ciągle siedzą w tych krypto, ale nie korzystają z tego. Więc dla mnie co to jest za przyjemność, aby zarabiać na rynku kryptowalut, ale nie móc z tego skorzystać. I wtedy siedzisz i tego gonisz, tą marchewkę cały czas, więc kiedy ty wyjdziesz? Musisz dać sobie jakiś cel, nie wiem, zarobisz na mieszkanie, keszujesz odpowiednią kwotę, kupujesz te mieszkanie i wychodzisz, bo takie siedzenie ciągle w tym krypto to też nie jest zdrowe, a zdrowe nie jest z tego powodu, że czym więcej tam masz siana, tym bardziej jak się nie zrealizowałeś, czyli nie zrealizowałeś pewnego planu, nie wyszedłeś z krypto, się stresujesz, odświeżasz te blockfolio. Zresztą też fajny film nagrałem na YouTubie, czy te wszystkie tickery do śledzenia giełdy są dla nas zdrowe. No moim zdaniem nie, bo siedzisz, odświeżasz, szukasz, stresujesz się tym. Musisz to tak podzielić, żeby czuć się z tym komfortowo. Warto używać rynku kryptowalut, nawet jeśli go nie znasz, to wtedy na przykład wrzucasz sobie 5% swojego kapitału i masz to cały czas w rynku kryptowalut. Ale to jest 5%, a ja znam ludzi, co siedzą 100% i jeszcze ciągle dokładają, dokładają z taką wizją, że to tylko urośnie. Jednak tu pamiętajcie, giełda chodzi w dwie strony. Jeśli coś urośnie o 100 1000%, też podobnie może spaść. Więc to, że coś robi nam 100 dolarów, to tak z jednego dolara to też może do tego jednego dolara wrócić. Wiele osób może mówić nie, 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 jednak to jest wszystko życzeniówka. Po 2018 roku widać, że kryptowaluty potrafią spadać o 80% od ATH. Ja nie mówię o 80% od danej ceny, ale jeśli coś zrobiło 100 dolarów, to może spaść na 20, na 2 dolary. Różnie się tutaj dzieje, wszystko zależy od deweloperów. Jednak stosując taką strategię DCA i Cryptosalvation, że ja kupuję sobie kilkanaście projektów, ja w ogóle tak naprawdę nimi za bardzo się nie interesuję, no bo mam tam Litecoina, mam tam kilka innych rzeczy, które teoretycznie można powiedzieć są kryptowalutami już martwymi lub porzuconymi, nic tam się nie dzieje. Jednak z perspektywy czasu wychodzi na to, że jeśli uśredniasz tą cenę, no to przychodzi taki moment na rynku, że w pewnym momencie znajdzie się ta kryptowaluta w plusie. Oczywiście są takie, co kupiłem kiedyś i nigdy tego plusa nie zrobiły. Akurat jeśli chodzi o ten projekt z uśrednianiem ceny, no to tutaj mam to w plusie. Te krypto, które kupuję od 2018 roku. Zresztą wystarczy prześledzić sobie wykresy I zauważycie, że faktycznie cena jest na plusie. Czym jest DCA? Jedna z najstarszych strategii rynkowych o mechanicznym charakterze, nie jest związana z analizą techniczną ani fundamentalną, niezależna od spekulacji. Tu liczy się tylko cena instrumentu, systematyczność i dobrze zaplanowane zarządzanie kapitałem. Tak jak już Wam opowiedziałem, wystarczy kupować dany asset, dany po prostu instrument finansowy, uśredniać tą cenę, no i z czasem, jeśli faktycznie tutaj przyjdzie hossa, jesteś w stanie na tym zarobić. I oczywiście też są niebezpieczeństwa, że coś może nie wyjść, jakiś projekt zostanie zamknięty. Czy robisz to na akcjach, no to może jakaś firma splajtować. Dlatego to też warto wziąć pod uwagę, że zdarzają się fuck-upy. Zalety DCA, no to tu też możecie sobie o tym przeczytać. Ja opowiedziałem po części właśnie o tych wszystkich zaletach. Jeżeli chodzi właśnie o wybór takich instrumentów, w które chcecie wrzucać sobie pieniądze tą strategią DCA, to moim zdaniem warto wybrać takie już sprawdzone, czyli mamy na przykład Bitcoina i Ethereum. Do tego dobrać kilka takich bardziej spekulacyjnych. Jeżeli ktoś chce sobie kupować systematycznie, to może kupować sobie nawet i Shibę, jeśli w to wierzysz, to sobie możesz kupować. Pamiętaj, że kupujesz to za drobne systematycznie. Możesz na to przeznaczyć sobie 100 zł miesięcznie, 20 zł miesięcznie, 500, zależy od twojego portfela, zależy od tego, ile możesz wydać na ten rynek, żeby czuć się z tym komfortowo i nie stresować się tym, że ty gdzieś wrzuciłeś jakieś pieniądze. Z tym całym projektem, eksperymentem, który ja wam tutaj przedstawiam, chodzi o to właśnie, żeby wrzucić jakieś drobne i zapomnieć, nie przejmować się tutaj niczym, a zobaczyć, co z tego będzie za 3 do 5 lat. Wyjaśnienie przykładów ze strategią DCA. Jeśli na przykład, zobaczcie, kupicie 20 stycznia za 100 zł po kursie 100, to kupicie jedną sztukę. W lutym już kupicie na przykład 1,02 sztuki, jeśli cena spadnie na 98. I tak analogicznie, jeżeli będziesz kupować co miesiąc, a cena będzie albo wzrastać, albo spadać, no to kupisz albo więcej, albo mniej danych tokenów. Chodzi bardziej o to, że finalnie masz tą cenę tak uśrednioną, że jeśli czasem przychodzi taka hossa i to wszystko leci do góry, to ty, nieważne czy to kupiłeś po kursie 100, kursie 150 czy 125, finalnie i tak wychodzisz na plus, bo jesteś to w stanie sprzedać. Jednak ciężko dla osób nowych jest trafienie dołka i górki. Zresztą ja bym też nie próbował trafiać górki lub dołka, jeżeli chodzi o zakup, i górki, jeżeli chodzi o sprzedaż.
No bo to ciężko jest wyczuć. Wiele osób pokazuje w internecie różne rzeczy, że namalowało sobie tam kreski, o on tu kupił, on tu sprzeda. Fajnie, jeśli się mu dało, jeśli miał wystawione targety, jednak z palca, jak handlujesz, bardzo ciężko jest trafić górkę lub dołek. Jeżeli chodzi o portfele, to teraz troszkę porozmawiamy o rodzajach takich portfeli. Tutaj mamy portfel jako wtyczkę do na przykład Chroma, Metamask, mamy też Polkadot portfel, jeśli chodzi o taką formę extension, czyli wtyczki. Tu można po prostu taki portfel sobie pobrać do swojej przeglądarki, zainstalować taką wtyczkę, stworzyć, zabezpieczyć hasłem i go używać. Metamask jest akurat najbardziej znanym tego typu portfelem. Jeśli chodzi później o inne wtyczki, no to mamy coś takiego jak Solflare, Terrastation, o Terze gadaliśmy ostatnio, tak samo mamy Keplr, jeśli chodzi o formę wtyczki do przeglądarki. To są też portfele, do których wy musicie tak naprawdę się przyzwyczaić, bo każdy wygląda trochę inaczej, a działa na podobnej zasadzie. No i też zależy, do czego to potrzebujesz. Ostatnio rozmawialiśmy o Terrastation, czyli tam będziemy budować trochę nasze pasywne portfolio, o Keplerze, bo to znów działa na ekosystemie Atoma i w oparciu o Osmosis. Solflare działa znowu z Solaną, więc tutaj tak naprawdę wachlarz tego wszystkiego jest dość spory. Przejdźmy na kolejny slajd. Mamy coś takiego jak Trust Wallet. Trust Wallet też zapewne znacie i używacie. Można go używać na wiele sposobów. Można używać go na komórce i handlować nim na komórce, wymieniać sobie tokeny w tym portfelu. Jednak ten portfel posiada taką fajną funkcję, bardzo podobną do MetaMasku, że możecie go łączyć z komórki, na przykład ze stroną internetową i możecie go połączyć tak samo z Uniswapem, z 1inchem, z PancakeSwapem, po prostu dzięki użyciu funkcji Wallet Connect. No i tu chciałbym zaznaczyć, że nie istnieje coś takiego jak portfel Wallet Connect, który można było znaleźć na Androidzie w sklepie. To jest scam. Na to uważać, nie podawać tam żadnych kluczy, nie ściągać, nie pobierać aplikacji, których nie znacie. Jeżeli macie Trust Wallet, to wchodzicie sobie w opcję tego portfela i tam znajdziecie w opcjach właśnie możliwość połączenia go z innymi stronami. Rodzaje sieci. To też jest bardzo ważne i tyczy się to przede wszystkim MetaMasku, jak i portfela Trust Wallet. Z tego, co wiecie i kojarzycie, no to dzisiaj na Binance mamy wiele sieci. Te sieci są różne i teraz tak, też różnie kosztuje przesłanie siana, jeśli chodzi o tą sieć. Najpopularniejszymi sieciami zawsze był Bitcoin, i na przykład ERC20, czyli Ether, i to są tak naprawdę jedne z najdroższych sieci. Pojawiły się alternatywne sposoby, alternatywne chainy, blockchainy, które można używać i wykorzystywać do handlowania. I kolejnym takim bardzo popularnym rozwiązaniem jest BSC, czyli Binance Smart Chain BEP20. Wiele osób popełnia podstawowy błąd, czyli na przykład wysyła sobie Ethera siecią BSC, bo jest taniej. To akurat jest stary screen z jakiegoś tam czasu. Tutaj była opłata na poziomie $10 za wysłanie takiego przelewu, a BSC kosztuje $1, więc to jest najczęstszy błąd, że ludzie po prostu popełniają go, bo wysyłają sobie token, na przykład Ether albo stablecoin na adres, ale po innej sieci i potem patrzą, ale go tam nie ma. I teraz palicho, jeśli wyślesz to na portfel Metamask i Trust Wallet, to nie sprawia żadnego problemu, ponieważ adres, na który wysyłasz, czyli ERC20, jest identyczny do tego, jeżeli chodzi o BSC. To są dwa identyczne adresy i można to odzyskać. Jeśli jednak wyślesz sobie kryptowaluty na jakąś giełdę, powiedzmy Kantor, gdzie oni nie obsługują sieci BSC, a wyślesz to po tej sieci, no to później musisz pisać do supportu, oni czasem nie chcą tego wyciągać, nie chcą tego odzyskiwać, więc możesz stracić tak naprawdę te środki. Dlatego tutaj naprawdę trzeba na spokojnie zrobić taki przelew i zastanowić się, którą siecią chcesz to przelać. Jeżeli chodzi o przesyłanie między giełdami, no to tutaj już trochę bardziej wybacza. No bo jeśli sobie wysyłasz na przykład z giełdy Binance na giełdę kucoin przez sieć BSC coś, to zdarza się tak, że ten adres jest taki sam, czyli adres wygląda tak samo, składa się z tych samych części i po prostu jest identyczny jak ERC20. Więc jeśli ty wyślesz coś i jeśli ta giełda jeszcze ma opcję przyjmowania depozytów poprzez BSC, no to jeśli ty to wyślesz po tej sieci, to i tak finalnie to tam dotrze. Ale jeśli wysłałbyś sobie Tethera po sieci BEP2, to już jest Binance Chain i to się różni, to w tym momencie możesz stracić środki. To samo dotyczy się TRC20, czyli po Tronie. Jedne giełdy to obsługują, inne nie. Tylko tak jak mówię, warto zwracać uwagę na to, co wysyłasz, na jakiej sieci i gdzie, żeby nie popełnić tych błędów, bo naprawdę mnóstwo ludzi popełniło te błędy i kupę kasy gdzieś zostało wysłane w powietrze. Różnice i podobieństwa tutaj tych adresów. No to ERC20 to jest, tak jak mówię, standardowy adres Ethera, BEP to jest Binance Chain i on się różni. Później mamy BEP20, on jest tak samo zbudowany jak adres Ethereum, ale po prostu przelewy po tym adresie, po tej sieci są tańsze, no bo sieć jest głównie oparta o BNB, więc fee płacimy w BNB, a nie w Etherze. No i mamy jeszcze standard TRC20, który jest oparty o Trona. Tu zazwyczaj, jeśli wysyłamy stablecoiny z jednej giełdy na inną giełdę po Tronie, no to też zapłacimy tylko $1. Jednak to też jest bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę, czy wysyłasz na dobry adres. Mamy jeszcze coś takiego jak sieć SegWit Bitcoin. To tak naprawdę tutaj wiele się nie różni, różnią się tylko opłaty, jeśli chodzi o tą sieć. I sami możecie sobie na przykład sprawdzić na Binance, że Binance ma kilka rodzajów wpłat do niego. Teraz jeśli wy wyślecie Bitcoina po sieci BTC i to jest normalny Legacy adres, czyli ten zwykły pierwszy, tam opłata jest wyższa. Jeżeli będziecie używać tego segwitowego adresu, on zazwyczaj zaczyna się tutaj, jak widać, BC1 czy tam BC coś lub trójką z przodu, no to to jest trochę tańsze. Więc to też jest taka alternatywa, jeśli chodzi o wysyłanie między giełdami Bitcoina. Trust Wallet też ma możliwość odbierania Bitcoina po właśnie Segwicie i to jest troszkę tańsze. Można też wysłać sobie Bitcoina po BSC, ale to nie jest blockchain matka od Bitcoina. A jeżeli chodzi o Legacy, o SegWit i Segregated Witness, SegWit ten drugi, to to jest oryginalny blockchain Bitcoina, czyli ten Bitcoin tak naprawdę jest bezpieczny na tym rozwiązaniu, bo rozwiązań jest wiele, jednak moim zdaniem najbezpieczniejsze rozwiązania są te oryginalne, czyli oryginalny adres Bitcoina, oryginalny adres Ethereum po ERC20, jednak one są trochę bardziej kosztowne. Będziemy obserwować rynek i zobaczymy tak naprawdę, co teraz Ether wprowadzi, bo tam też te opłaty mają być z czasem trochę tańsze. Później jeszcze chciałem Wam tu pokazać rodzaje sieci dla USDT. No niby jeden token, a zobaczcie sobie, po ilu sieciach on może funkcjonować. I to też jest teraz bardzo ważne, bo to, że wy wysyłacie tego tokena USDT na jakąś giełdę, na jakiś portfel, po jakiejś tam sieci, to później go dodajecie do portfela Metamask, na przykład po sieci tutaj mamy standardową, powiedzmy tą znacie Binance Smart Chain, no to musicie skopiować ten kontrakt. To też na ostatnim Zoomie Wam pokazywałem, że starczy przejść tu, rozwinąć i pokażę Wam się wiele tych kontraktów. I wtedy dodać możecie takiego Tethera do MetaMasku lub do Trust Walletu, jeśli skorzystacie z jakiejś innej sieci. To, co tu jest ważne, no to tak, adres kontraktu na Binance Smart Chain jest zbudowany też 0x i tutaj mamy adres.
ale różni się już od Polygonu. Czyli to też warto zwrócić na to uwagę. Jeśli wysłalibyście sobie Tethera z giełdy po sieci Polygon na wasz adres Metamask i ten token się tam nie pojawi, to musicie przełączyć sieć, dodać ten token po sieci Polygon i wtedy będziecie mieli do niego dostęp. I to bardzo się rozwinęło, jeśli chodzi o wcześniej i dzisiaj, bo w 2017-2018 roku takich rozwiązań nie mieliśmy. Tak samo mamy też teraz nową sieć Cronos. Tu też o tym będziemy trochę bardziej rozmawiać, bo sami wiecie, że my bardzo optymistycznie podchodzimy do giełdy Crypto.com, do cro, do tych wszystkich cashbacków. Nie dość, że mamy możliwości, to jeszcze bardzo fajnie cały ekosystem się rozwija. No a co za tym idzie, coraz większa popularność, coraz większy efekt sieciowy, no i to, co każdego interesuje, wzrost ceny cro. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą prezentację. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie je teraz zadawać. Ja wyłączę prezentację. No i teraz możemy sobie na spokojnie pogadać, co o tym wszystkim myślicie. To też jest od niedawna, tak jak mówisz, a wcześniej, jeśli byś wysłał, to co najlepsze, to giełdy to nie interesowało. Oni po prostu puszczali ten przelew nawet na zły adres i poszło to w eter. Teraz często pojawiają się takie informacje typu zły adres, coś popraw, pamiętaj o memo. To też jest ważne, jeżeli wysyłasz tokeny jak Lumen, jak Ripple, tam musisz znać memo.